Witam was w kolejnym vlogu, na którym będzie meetup z Poznania. No, powiem wam, że pogoda dzisiaj miło zaskoczyła, jest cieplutko, jest radośnie, jest bardzo fajnie, pozdrawiam, pozdrawiam. Nie no, powiem wam, że <clears throat> dawno nie było takiej fajnej pogody. Wczoraj była zajebista pogoda, było mega ciepło, w ogóle wszystko mega, mega, mega. No i dzisiaj to samo, dzisiaj jest tak cieplutko, że aż normalnie żal jest jechać samochodem, no ale trzeba. Do Poznania, na meetup, tak. O, dobra. Także widzimy się pewnie już w drodze, albo ewentualnie w Poznaniu, bo jeszcze muszę zatankować coś takiego. Ja nic nie widzę, co nagrywam w ogóle, ja nie wiem, czy nagrywam, teraz pod słońce nagrywałem, to bez sensu. Ale dobra, co ja tu muszę wziąć? Chyba nic, w sumie marker mam, to można iść. Można iść i zobaczyć, ile jest ludzi. Już nawet w radiu SK była reklama, że będą youtuberzy, lol. Dobra, jestem na meetupie i patrzcie, patrzcie gościa, patrzcie, co ma za koszulkę. Propsy dla niego. <laughs> Ma moją koszulkę, a tak wygląda meetup. Pomachajcie. A, jest jeszcze trochę ludzi, później będzie więcej pewnie. Wszystko, co dzieje się w Poznaniu, jest robione przez niego. Te całe burdy, bo to fani Lecha przyszli, to jest wszystko przez tą osobę robione.
Są fani z takiej zajebistej drużyny jak Wichry Rościęcino.
Co?
Wichry Rościęcino! Nie znasz?
Co to jest?
To ekstraklasa, znaczy okręgówka.
Nie.
Znaczy tak naprawdę zawodów, znaczy ten, no nieważne.
Aha. No, dlaczego polecasz kapsel.pl?
Bo jest zajebisty!
Słuchajcie, Marcin robi streamy co 2 tygodnie na Hitbox TV slash, jak to jest, prezes Kapsel.
Prezes Kapsel, dokładnie, tak?
Ja byłem w pierwszej edycji, bo najlepszych youtuberów się zapiesza.
W pierwszym odcinku, w pierwszym edycji, w pierwszym odcinku, najlepszy odcinek chyba był pierwszy.
Tak. Tak, ciągle wchodził mi w słowo, tak jak ja teraz będę mu wchodził w słowo.
Nieprawda. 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 Nie zaufam ci w tej kwestii. Więc przyjmuję tą komórkę.
<laughs> Ani trochę, ani...
Witajcie, jesteśmy na meetupie.
W 2014, przepraszam, 15 roku w Starym Browarze odbywa się meetup. Ja jestem Ziżej Kotarski i nic bardziej mylnego. Zobaczcie, stylówka na Radka Kotarskiego. Karol Paciorek, pozdrawiam cię. <laughs> Słuchajcie, to nieprawda, że JJ umarł. JJ żyje i jest duży, urósł.
Jest duży.
Cześć JJ.
Nos.
Jest...
Ej, dla ciebie będę lubił te kotki.
JJ, zmieniłeś się. Czemu, ile ty masz wzrostu?
Dla ciebie będę lubił kotki.
2,13. Co ty jadłeś? Ej, ja mam 1,78, a on... Zobaczcie tą różnicę, nie? Co ty jadłeś, jak byłeś mały?
Jedna z trzech panek. Mleko. Danonki.
On jak idzie, to się ziemia trzęsie. <laughs> Kurde, stary, ty jak biegniesz, to ja nie wiem. On ma taki krok jak ja 3. Chcesz pozdrowić YouTube?
Po całym meetupie.
Nagrywasz na YouTubie coś?
Przejdź po całym meetupie.
Nie?
To jest Taocin. W zeszłym roku był meetup, podpisywałem się na cyckach, a to było pierwszy raz. Drugi rok meetup, nie może zabraknąć tego jakże pięknego elementu.
<laughs> Naprawdę będą cię hejcić.
Który pokaż? Ten właściwy pokaż. Nie, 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 ona nie pokaże tego właściwego. To jest ten właściwy.
Pokaż tego drugiego teraz.
Czekaj.
To jest ważniejszy.
Taocin bliżej, tak jest.
A ja mam tylko Taocina i się cieszę.
A ja byłem to
Ja mam jeszcze paki, żeby była równowaga. Przynajmniej
W trakcie meetupa jest druga osoba, która zakupiła moją koszulkę. Jak masz na imię? Michał, nie mam rymowanki, chciałem rymowankę. Michał kupił koszulkę, moją. Taką też na DeeJayPallaside Capsule.pl można kupić.
Szkoda, że nie Adam.
Polecam. Polecasz? Fajna, no i zajebiście. W ogóle zawołali mnie na scenę, kumacie to? Słuchajcie! Gdzie jest Karol? Gdzie jest Karolek? Nie ma Karola. Jakieś były mnie atakują. <laughs> Jakieś były. Nie no, Natalia, przywitaj się. Czemu? Wejdźcie na jej kanał, ona nagrywa vlogi.
Tak, nagrywam. Zrób mi reklamę i tutaj będzie tutaj, tu na mojej.
Słuchajcie, tutaj będzie kwadrat z subskrypcją, kliknijcie. Ale trochę niżej. Jest po meetupie, czemu się zasłaniasz? A patrzcie, jeszcze jedna koszulka jest. 3. Chcesz coś powiedzieć, pozdrowić?
Dzięki za reklamę.
Reklamę. A ty, czekaj, ty miałaś kanał na YouTube, nie?
No.
Masz go jeszcze?
Mam, ale jeden filmik z powrotu. To będziesz nagrywać.
Okej, jak się nazywa? Ja to dam adnotację. Nie, ja daję adnotację tak, no.
Ingas 112.
Dobra, okej, będą suby. Wiecie co robimy? Teraz przyszliśmy reklamować, jak była reklama Lidla, na YouTubie się sprzedawali Lidlowi, to my się sprzedajemy marketowi o nazwie na owad. I na owad. <laughs> Owad, taki karaczan. Reklamujemy karaczana tak naprawdę. A najlepsze jest to, że jak się idzie ulicą, nie, i wiesz, i tak idziesz vlogę, nie, vloga sobie kręcisz, nie, i wszyscy ludzie tak.
Nie, właśnie niekoniecznie. Na przykład w Warszawie w ogóle nie patrzę, nie?
Nie?
Nie.
Co jest, Karol?
Nie no, siedzę, znaczy <laughs> idę, stoję, idę.
<laughs> Czekaj, bo ja właśnie nie wiem co do picia.
Ja też chcę piciu. Wiesz, co mi powiedziała ta kapselowa piękna?
No.
Wyglądam na 16 lat. Ale też chcę.
16 lat. Jay Dabrowski?
Czy jak kurwa wyglądam na 16 lat, małe śmiecie, kurwa, to pierdolę, kurwa.
Jay Dabrowski, 14 lat?
Co? 9,5, no.
Właśnie nagraliśmy Try Not To Laugh Challenge wersja YouTube'owa. <laughs> Będziecie mogli zobaczyć u Karolka na kanale, także wbijajcie na Karolka na kanał.
Guten Morgen, my friend! Kurwa, guten Morgen!
<laughs> I będziecie mogli obejrzeć za niedługo. Więc wbijajcie. Idziemy na meetupowy after party.
Zobaczymy, co tam jest. No, w biurze kapsel, kupsel i będzie łysy z kapsel. Łysy z kapsel będzie i...
Czekaj, do recepcji jeszcze odstawić klucz.
A, tu jest recepcja.
Idziemy odebrać nasze In My Lamborghini KSI.
KSA, o, widzę, no nice.
No jak najbardziej.
A. To się nagrywa. To jest after. A na afterze co się robi? Tam się ogląda galę boksu. To jest... Tam jest UFC, nie wiem, jak to się nazywa, ja się tym nie interesuję. Tak to wygląda.
Przyszła do mnie.
Patrzcie, na kapselu nawet chomiki przechodzą na aftery.
On tu jako jedyny pracuje.
To jest jedyny chomik, to jest kapselowy chomik. I on o Boże. On przechodzi na aftery.
Tak.
A czemu ostrości mi nie chcesz kamera zrobić?
Ale nie ma opaski, bo jest za duża.
Opaski, aha, kapselowej, no.
Siema, siema, miło było poznać.
No tak to by miał. Teraz zostanę zabity przez Adbustera.
Ja będę nagrywał.
Będę porażony paralizatorem.
Ale lepiej w rękę. W rękę lepiej.
Ej, jesteście nienormalni, nie? Ale spoko.
To nie boli. A się napiął. No był. Lepiej, lepiej, chyba mniej. Nie.
Ale ja byłem zaskoczony. 2 na 10.
Nie.
Było dużo ludzi, a zobaczcie, teraz są pustki. Tu nie ma nic, nie ma nic i jest, o, jest Karolek. I patrzcie. No pokaż tego kickflipa, dawaj. No. Dawaj. To jest kickflip? Dawaj. On się zabije.
Ale ta deska ma traki wyjeżdżone.
Co?
Ma strasznie wyjeżdżone traki.
No. A zrobisz?
Jakaś kapselowa. Jak na tym się nie da ustać, chodź spróbuj.
Nie, nie zrobi. Ja robię dramę. Natalia ukradła mi chomika.
Andripi, Andripi, moja Dripi,
Ukradła mi... Ona mi ukradła chomika.
Dripi, jedz, jedz, dawaj. Nie chcę, widzisz?
Co ona nie chce? Ona by chciała jeden na jeden. Pamiętacie, jak mówiłem o Try Not To Laugh? Teraz oglądamy materiał na surowo. Tak?
Surowe mięsko jeszcze bez montażu. Zawsze to.
To wszystko jest na surowo. Tego nie będzie. To zupełnie...
Jeszcze zobaczymy, co będzie, to my jeszcze nie.
Znaczy no... Znaczy nie, no kurde stary, tu się nic nie dzieje. Oboje nagrywamy.
Pusta ulica, patrz.
<laughs> Słuchajcie, to tak łamiemy przepisy.
Ale miazga. Wracam, a tam mam hotel. Już właśnie wracamy, wiesz?
Łamiemy przepisy, to jest Poznań, to jest centrum. To jest centrum, tam jest
Nie ma samochodów, nie ma niczego.
stadion Lecha, to jest rondo i nie ma nic, a my idziemy środkiem.
Stadion Lecha. Ale poczekaj.
I co? Fuck the police! <laughs> No.
To teraz klimat.
Czekaj, bo tam coś jedzie.
A to nie, to wracamy.
Tak.